Kanał A I News and Strategy Daily. Dzisiaj na kanale A I News and Strategy Daily mieliśmy jeden film. Tytuł tego filmu to Exclusive an OpenAI X Nate Conversation on Atlas, A I Agents and the Future of Work. W filmie Ben Goodger, Head of Engineering dla ChatGPT Atlas w OpenAI, omawia rozwój przeglądarki internetowej Atlas. Atlas łączy tradycyjne funkcje przeglądarki z zaawansowanymi możliwościami sztucznej inteligencji oraz agentami, którzy automatyzują zadania. Ben przedstawia historię przeglądarek oraz omawia wyzwania techniczne, kwestie bezpieczeństwa i wpływ sztucznej inteligencji na sposób pracy zespołów inżynierskich. Wizja przyszłości zakłada, że przeglądanie sieci stanie się bardziej naturalne, a sztuczna inteligencja odciąży użytkowników od żmudnych zadań. Ben Goodger rozpoczął swoją karierę w latach dziewięćdziesiątych i brał udział w tworzeniu takich przeglądarek jak Netscape Navigator, Firefox oraz Google Chrome. Od osiemnastu miesięcy prowadzi pracę nad przeglądarką Atlas, która stanowi ewolucję tradycyjnej przeglądarki. Interfejs Atlas przypomina klasyczną przeglądarkę, co ułatwia użytkownikom adaptację, ale integruje zaawansowane funkcje sztucznej inteligencji. W Atlas działa agent, który wykonuje zadania na stronie, co znacząco podnosi produktywność zespołów inżynierskich. Zespół inżynierów korzysta z narzędzi sztucznej inteligencji, takich jak Codex, które pomagają w szybkim rozumieniu dużych baz kodu oraz przyspieszają prototypowanie i wdrażanie funkcji. Przykłady zastosowań Atlas obejmują przeglądanie i analizowanie repozytoriów GitHub z pomocą sztucznej inteligencji. Użytkownicy mogą automatycznie wyszukiwać najlepsze oferty podczas zakupów online. Na przykład agent znalazł buty tańsze o sześćdziesiąt U S D. Dodatkowo, użytkownicy mogą szybko tworzyć ankiety Google Forms przy pomocy agenta. Atlas wykorzystuje unikalną architekturę, gdzie Chromium działa jako proces zewnętrzny. To podejście pozwala na szybkie uruchamianie przeglądarki oraz bezpieczne i stabilne wykonywanie działań agenta, takich jak symulowanie kliknięć. Bezpieczeństwo użytkowników pozostaje priorytetem. Agent wymaga, by użytkownik był obecny i obserwował działania przy wrażliwych operacjach, takich jak w e-mailu. Atlas posiada także funkcję czerwonego przycisku stop, pozwalającą na natychmiastowe zatrzymanie działania. Ben Goodger porównuje obecny etap rozwoju przeglądarek do Netscape jeden zero, podkreślając, że to dopiero początek dla Agentic Browsers. Te nowe przeglądarki będą w stanie realizować złożone, niejasne zadania na rzecz użytkownika, co zredukuje codzienny trud związany z korzystaniem z internetu. Prace trwają także nad przystosowaniem funkcji Atlas do urządzeń mobilnych, gdzie dominują aplikacje natywne, oraz nad interakcją głosową, która ma stać się naturalną modalnością. Kanał Wes Roth Dzisiaj na kanale Wes Roth mieliśmy jeden film. Tytuł tego filmu to Google's Plan to Win the A I Race Revealed. Google opublikowało przełomowe badania, które sugerują, że firma może rozwiązać kluczowe problemy hamujące rozwój sztucznej inteligencji. Te problemy obejmują niedobór chipów, ograniczenia energetyczne, brak ciągłego uczenia się modeli oraz model biznesowy generujący zyski. Nowa architektura Nested Learning naśladuje neuroplastyczność ludzkiego mózgu, umożliwiając modelom językowym uczenie się w pracy. Modele z rodziny Gemma stosują techniki dużych modeli językowych do analizy danych biologicznych, co pozwoliło odkryć nowe potencjalne terapie przeciwnowotworowe. Google rozwija także projekt Suncatcher, czyli satelity z panelami słonecznymi, które zasilają sztuczną inteligencję w kosmosie, co pozwala na rozwiązanie problemów energetycznych i przegrzewania Ziemi. Google pracuje również nad własnymi, specjalistycznymi chipami T P U, które mają konkurować z G P U NVIDIA, tworząc pełny, zintegrowany ekosystem sztucznej inteligencji. Główne bariery rozwoju sztucznej inteligencji obejmują niedobór chipów G P U, ograniczenia energetyczne oraz brak efektywnego ciągłego uczenia się modeli językowych. Google wprowadziło nową architekturę uczenia, która naśladuje neuroplastyczność mózgu. Model Hope umożliwia szybkie, krótkoterminowe oraz wolniejsze, długoterminowe aktualizacje wiedzy, co pozwala modelom językowym uczyć się na bieżąco. Najnowsze badania Google pokazują, że modele językowe nie tylko przewidują kolejne słowa na podstawie lokalnych skojarzeń, lecz także tworzą geometryczne mapy globalnych relacji między pojęciami, co umożliwia zaawansowane rozumowanie. Model Gemma analizuje dwadzieścia siedem miliardów parametrów i ponad jeden miliard tokenów danych biologicznych, w tym sekwencje R N A, co pozwoliło odkryć nowe potencjalne terapie przeciwnowotworowe. Model wykazuje emergentne zdolności w złożonym rozumowaniu kontekstowym. Projekt Suncatcher ma na celu zasilanie centrów danych sztucznej inteligencji panelami słonecznymi w kosmosie, co eliminuje problemy związane z ograniczeniami energetycznymi i nadmiernym nagrzewaniem atmosfery. Obecny koszt wysyłki jednego kilograma na orbitę wynosi tysiąc pięćset U S D, lecz prognozy przewidują spadek do dwieście U S D za kilogram do dwa tysiące trzydziestego piątego roku, co uczyni projekt opłacalnym. Google rozwija siódmej generację chipów T P U Ironwood, które są zoptymalizowane pod kątem sztucznej inteligencji. Te chipy zużywają mniej energii i generują mniej ciepła niż G P U. T P U są już wynajmowane firmie Anthropic i prawdopodobnie będą dostępne głównie w modelu chmurowym. Długoterminowa strategia Google zakłada budowę kompleksowej infrastruktury sztucznej inteligencji z chipami, energią oraz modelem ciągłego uczenia. Firma planuje rozwiązanie problemów za dziesięć dwadzieścia lat oraz potencjalne miliardowe zyski dzięki zastosowaniom medycznym i technologicznym. Google przygotowuje się do ery A I, rozwijając uniwersalne modele, które mogą rozwiązywać problemy biologiczne, optymalizować hardware oraz analizować dane multispektralne i satelitarne.